Proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Jest to punkt 10 i podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na rok 2023. Projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym. Wczoraj też została przekazana autopoprawka. Poproszę Panią skarbnik tradycyjnie o informację o tych zmianach oraz o prognozie wielofinansowej też. Proszę bardzo. Pani Anna Szkoda, udzielam Pani głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tradycyjnie, tak jak Pan Przewodniczący powiedział, przedstawię zaproponowane zmiany do budżetu miasta na 2023 rok i do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2036. Dochody po zmianach stanowią kwotę 133 614 103 zł, w tym dochody bieżące to 107 076 944 zł. Największe zmiany po stronie dochodów bieżących to 30 176 zwiększenie planu dochodów z tytułu odszkodowania za uszkodzony słup. Te środki zostaną przeznaczone po drugiej stronie, po stronie wydatków na konserwację oświetlenia. 158 477 zł nastąpiło zmniejszenie planu dochodów z tytułu otrzymania informacji od ministra finansów o obniżeniu części oświatowej subwencji o taką kwotę. 6600 wzrost środków. Szkoła numer 3 otrzymała dofinansowanie na realizację wycieczki w ramach przedsięwzięcia Poznajemy Podlaskie. Dochody majątkowe stanowią kwotę 25 538 084 zł i tutaj między innymi dochody majątkowe były przyczyną złożenia autopoprawki. Otóż otrzymaliśmy informację, otrzymaliśmy projekt umowy z województwa podlaskiego na dotację z przeznaczeniem na przebudowę boiska wraz z modernizacją zaplecza techniczno-funkcjonalnego na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Bielsku Podlaskim.
Ta kwota powiększa plan dochodów majątkowych. Oprócz tego zmniejszeniu ulega plan wydatków na realizację zadania pod nazwą Przebudowa ulic Niecałej, Długosza oraz ciągu pieszego łączącego ulicę Orzeszkową z ulicą Żurawią i tutaj zmniejszenie następuje o kwotę 1 499 075 zł. O taką kwotę również obniżone są wydatki, ponieważ po postępowaniu przetargowym cena okazała się o taką kwotę niższa. O 2 337 500 zł obniżają się wydatki majątkowe na przebudowę przedszkola numer 3. Jest to zadanie, z którego miasto rezygnuje z realizacji, natomiast wzrost dochodów następuje w zadaniu poprawa układu komunikacyjnego miasta Bielsk Podlaski poprzez budowę i przebudowę dróg wraz z infrastrukturą towarzyszącą. I tutaj wzrost następuje o kwotę 4 675 000 złotych. Między tymi kwotami zmniejszenia na przedszkolu i zwiększenia na tym zadaniu nowym poprawa układu komunikacyjnego występuje różnica. Jakby mniej ujmujemy dochodów, więcej dodajemy na rok 2023, ale to jest spowodowane rozłożeniem inwestycji w czasie. Po prostu większość wydatków w przedszkolu było zaplanowane w roku 2024, a w związku z tym i proporcjonalnie dochody były ulokowane w większości w roku 2024. W tej chwili przy realizacji tego zadania poprawa układu komunikacyjnego sytuacja jest inna. Następuje przesunięcie i wydatków, i dochodów na rok 2023. Kwota 155, przepraszam bardzo, kwota 207 779 zł. Jest to wspomniana już przy poprzednich punktach kwota zmniejszająca plan wydatków w związku z rozliczeniem za 2022 rok rekompensaty za odbiór odpadów. I tak jak pan prezes powiedział, ta kwota będzie odzyskiwana, że tak powiem, przez 4 miesiące 2023 roku. Wydatki majątkowe stanowią kwotę 34 994 240 zł i następuje zwiększenie o 5 256 106 zł wydatków na nowe zadanie poprawa układu komunikacyjnego miasta Bielsk Podlaski poprzez budowę i przebudowę dróg wraz z infrastrukturą towarzyszącą, zmniejszenie o 3 990 500 zł, przebudowa i rozbudowa przedszkola numer 3, zmniejszenie planu wydatków o 1 499 075 zł na zadanie przebudowa ulicy Niecałej Długosza oraz ciągu pieszego łączącego ulicę Orzeszkowej z ulicą Żurawią. 100 tysięcy złotych zwiększenie planu wydatków na realizację zadania przebudowa boiska wraz z modernizacją zaplecza techniczno-funkcjonalnego na terenie MOSiR i jest to zwiększenie środków na budowę systemu nagłośnienia. 50 tysięcy złotych zwiększenie planu wydatków na przebudowę ulicy Kopernika, roboty dodatkowe wynikające z protokołu konieczności. 35 tysięcy złotych zmniejszenie planu wydatków na realizację zadania plac przy ulicy Rejtana oświetlenie i wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego o wartości 1 200 000 złotych, przebudowa boiska wraz z modernizacją zaplecza techniczno-funkcjonalnego na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Bielsku Podlaskim etap drugi. Ponieważ miasto ma szansę otrzymania tych 500 tysięcy złotych dofinansowania do projektu, do etapu tego pierwszego, były tam zabezpieczone na pokrycie własne środki, więc siłą rzeczy tutaj po stronie wydatków następuje zabezpieczenie środków na budowę trybun i właśnie na realizację tego etapu drugiego. W wyniku zmian zaproponowanych wynik budżetu stanowi deficyt w wysokości 15 333 484 zł. Deficyt zostanie pokryty wolnymi środkami w kwocie 5 556 020 zł, nadwyżką z lat ubiegłych w wysokości 777 464 zł i nowym zadłużeniem, nowym zaangażowaniem planowanym do zaciągnięcia w bieżącym roku w kwocie 9 milionów złotych, z czego 7 610 planowane jest w formie emisji obligacji, natomiast 1 390 000 złotych pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Rozchody budżetu nie ulegają zmianie, czyli spłatę zaciągniętych kredytów i pożyczek pozostają zgodne z harmonogramami dotychczasowymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosiła się pani przewodnicząca Iwona Kołos. Proszę bardzo.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, znaczy zerkając na to zmniejszenie prawie 1,5 miliona złotych, przebudowa ulicy niecałej, to są środki pewnie naznaczone i my ich nie odzyskujemy, tak jak ja rozumiem, bo mamy 95% dofinansowania, czyli te pieniądze po prostu nam tak jakby się upłynniły. Ja dlatego mówię, ponieważ cały czas szukam tych środków na te inwestycje, o które proszę, czyli chociażby ulica Strzelnicza, ale nie tylko, bo te chodniki, o których pan kolega też radny tu wspominał. Dalej, panie burmistrzu, zrezygnowaliśmy z przedszkola, ponieważ mamy za mało pieniędzy. Ja domyślam się, że przedszkole mamy też w planach żłobek, więc będziemy szukali środków zewnętrznych. Ma pan jakiś pomysł na to, bo dokumentacja jest i domyślam się, że to nie możemy tak sobie odpuścić. Myśmy opłacili dokumentację, wszystko jest przygotowane. Wiem, że środki przełożyliśmy na inwestycje drogowe. One są też ważne, tam te 4 miliony, bardzo duża kwota jest ulica Różana, Bagnista, jest Leśna, są zaułki jak najbardziej. Czekają też inni mieszkańcy. Ja dlaczego mówię o Strzelniczej? Patrzę, że sprzedajemy działki przy Strzelniczej, bo jest jakiś tam przetarg na działkę. Cały czas podkreślam, że tam są grunty miejskie. Więc proszę o tej ulicy myślę. Pan mi to obiecał, chociaż pan powie, że nie obiecał, ale obiecał. Więc jeszcze miesiąc wytrzymam. Ale chciałabym, żeby pan się wypowiedział na temat tego przedszkola, jak pan to dalej widzi, bo zwróćmy uwagę, odkładamy przedszkole, co będzie ze żłobkiem. Nie mamy środków finansowych. Także bardzo proszę o jakąś wypowiedź.
Dziękuję. Ad vocem pan burmistrz Jarosław Borowski. Udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, ja już mówiłem o tym pomyśle, jaki mamy podczas obecności pana senatora, ponieważ, no tak jak zostało słusznie zauważone, inflacja powoduje, że nie mamy na wkład własny i mówię, rozmowy z wykonawcami są takie, że ceny w następnych przetargach będą wyższe, a nie niższe. Dlatego też nie było sensu robić następnego przetargu, bo tylko byśmy mieli pieniądze zablokowane i przesunięte to w czasie. Mówię o przetargu na przedszkole. Dokumentacja jest ważna i tą dokumentację będę chciał w jednym wspólnym projekcie razem z zrealizować razem z rozbudową szkoły podstawowej numer 2. Pokażemy takie kompleksowe podejście do tego malucha od 3 lat do 15 lat, że chcemy zrobić lepsze warunki do tego, żeby można było tą edukację najmłodszą i tą edukację już trochę starszą przeprowadzać. Także tutaj taki jest pomysł. Oczywiście bez dofinansowania zewnętrznego jest to niemożliwe, ale tak jak pan senator powiedział, że będzie te nowe rozdanie Polskiego Ładu i no ja już o tym wiem od miesiąca, że ono będzie i dlatego też taką decyzję podjąłem i zaproponowałem państwu radnym, żeby jednak z tego zadania teraz zrezygnować. Oczywiście wiąże się to z pewnym ryzykiem, że nie wiadomo, ile pieniędzy dostaniemy, czy dostaniemy te pieniądze, czy wystarczy. Natomiast jakby popatrzmy, mieliśmy 9,3 miliona, 12 ponad z kawałkiem, czyli trzeba było ponad 3 miliony swoich pieniędzy, więc to sami dobrze widzicie, 3 milionów nie mamy. Nie mamy. Dlatego też postanowiłem, no to mówię, przeglądając te dokumentacje, które mamy, no wybrać te ulice, które faktycznie mają szansę być jeszcze zrealizowane i zmieścić się w tym budżecie, który mamy. Skoro na Niecałą i na Długosza wyszła nam niższa cena, to trzymajmy kciuki, żeby również i tutaj przy tym zadaniu cena była niższa, bo jak coś jeszcze zostanie, to jeszcze może coś byśmy mogli dorzucać. Także ja potwierdzam, że żeśmy rozmawiali o ulicy Strzelniczej, także nie wypieram się tych słów, natomiast też uczciwie mówię, lista propozycji do tego, na co, co jest potrzebne, jest długa, bo jest i ulica Wierzbowa, wszyscy państwo radni powiecie, że też ją trzeba zrobić i o tym wiemy. Niemniej jednak powiedziałem też, że w pierwszej kolejności będę chciał znaleźć pieniądze na stadion i to teraz ten drugi etap właśnie jest tutaj wpisany do budżetu. Także kroczek po kroczku z tej listy tych ulic, w ogóle inwestycji, które są do zrobienia, więcej nam zejdzie, no niestety wejdzie to przedszkole, bo w tym roku tego nie zrobimy. Jeśli chodzi o żłobek zaś, to też tak jak też wcześniej wspominałem, w tym roku robimy dokumentację. Z obietnic tych, które były, 3,5 miliona mamy dostać na wybudowanie tego przedszkola, z tym, że no to jest tam gwiazdka, pieniądze z KPO, więc jeżeli tych 3,5 miliona nie będzie, no to nie zaczniemy. Natomiast nie wierzę, że te pieniądze się nie pojawią. One się pojawią, bo one będą musiały się pojawić i też mamy tam przyznane ponad 2 miliony na funkcjonowanie tego żłobka. Także to też jest bardzo ważne, więc no mam nadzieję, że jednak przedstawiciele władz centralnych zrobią wszystko, żeby jednak te KPO zostało Polsce przyznane, bo też mówienie, że bez KPO sobie poradzimy. Dobrze, poradzimy sobie. To tylko powiedzcie, to skąd miasto dostanie te 5 milionów na żłobek, jak jest napisane gwiazdka KPO? No jeżeli ta gwiazdka zniknie i będzie napisane, że to będzie, nie wiem, Eurojackpot czy coś takiego, no to tak będzie. Natomiast dzisiaj mamy tylko przyobiecane, że złożony przez Urząd Miasta wniosek przeszedł tą konstrukcję, kontrolę formalną, został zaakceptowany i w tej części inwestycyjnej, i w tej części utrzymaniowej i na to mamy dostać pieniądze. I tak jak mówię, każdemu powinno zależeć, żeby KPO było. Już tak powiem czysto prywatnie, z punktu widzenia burmistrza miasta Bielsk Podlaski, to ja bym chciał, żeby te pieniądze z KPO pojawiły się w listopadzie, bo wtedy do budżetu na przyszły rok będziemy mogli, bo do 15 listopada trzeba przygotować projekt budżetu na przyszły rok, żeby one się pojawiły, żebyśmy mogli wpisać inwestycje, budowa żłobka i te 3 miliony z kawałkiem, które jest nam przyznane jako jedną z pozycji budżetowych umieścić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Paweł Bierżyn się zgłosił. Proszę bardzo, udzielam panu głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Cieszę się oczywiście, że w zmianach budżetowych znalazły się środki na inwestycje trybuny przy nowo powstałym boisku ze sztuczną nawierzchnią. Tylko ja bym to nazwał dalej pierwszym etapem, bo chciałbym przypomnieć, że tak naprawdę w Polskim Ładzie było tam boisko, oświetlenie, trybuny i budynek. Wiadomo, że kosztorys był duży, miasto ucięło budynek, ucięło też trybuny. Dobrze, że pan burmistrz się, że tak powiem, zreflektował, że te trybuny są potrzebne, bo bez tego nie byłoby licencji i rodzice naprawdę tych naszych dzieci, co będą tam grały, siedziałoby na kocykach. I cieszę się, że to jest na tej sesji robione z prostego powodu, bo to jest ostatni gwizdek, żeby nie kolidowało z tą inwestycją, która odbywa się teraz, bo nie wiem, czy szanowni radni wiedzą, bywam na radach budowy wszystkich i inspektor z ramienia i inwestora, czyli Urzędu Miasta, powiedział, że jeżeli już rozłożą tą piękną zieloną murawę, no to nikt nie pozwoli na prace budowlane, więc fajnie by było, żeby dzisiaj to po prostu w zmianach budżetowych przeszło i też, panie burmistrzu, chciałbym, żeby ta procedura przetargowa odbywała się już od jutra, jak się da, a nie trwało to tyle, ile wycinka drzew na stadionie. Panie burmistrzu, szanowni radni, tak naprawdę powoli zaczynamy gonić inne miasta co do infrastruktury sportowej, a czemu gonić, bo inni już dawno uciekli. Tak naprawdę Zambrów, Wysokie, Mazowieck, Białystok, Tykocin, Hajnówka, teraz Kolno, Augustów, wszyscy od nas uciekają, więc potencjał na stadionie dobrze wiecie, że jest bardzo duży. Potrzeby też są bardzo duże, każdy o tym wie, ale my tam tak naprawdę robimy 1/4 czy 1/5 całego potencjału tego stadionu, a przed nami jeszcze wiele prac. Każdy by chciał, żeby była piękna bieżnia wraz z rzutniami, skoczniami, trybuny na głównej płycie, a przede wszystkim chyba hala sportowa, więc jakby nie podniecajmy się tym, co jest, oczywiście cieszmy się, ale róbmy wszystko też dla społeczeństwa, bo tak naprawdę my jako bielszczanie mamy duży deficyt, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową i rekreacyjną w naszym mieście. Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pani przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam głosu.
A propos tej infrastruktury sportowej, panie burmistrzu i szanowni radni, chciałam zauważyć i przypomnieć panu burmistrzu, która szkoła w Bielsku Podlaskim nie ma swojego boiska? Jako jedyna. Piątka. Bardzo bym prosiła pamiętać o tej sytuacji. Ona chodzi i korzysta z placu Trójki i tak dalej, ale to jest jedyna szkoła. Na szczęście bardzo dziękuję radnym, że dostaliśmy i panu burmistrzowi te pieniądze na plac zabaw dla dzieciaków, bo mamy mały plac zabaw, ale jako jedyna szkoła my nie mamy żadnej dookoła. Mamy miejsce i pan chyba dyrektor rozmawiał o tym. Niech pan o tym też myśli, bo dbajmy o to, bo nawet rodzice na to zwracają uwagę, że no tak, koło szkoły nic nie ma. Niestety. Dziękuję.
Dziękuję. Ale jesteśmy przy budżecie. Pan radny Bogusław Mrozkowiak się zgłosił, udzielam głosu.
Ja mam takie dwa pytania, ale nie o inwestycje, chodzi mi o wydatki bieżące. Czytając, natknąłem się na takie sformułowania i być może pani mi to zaraz wyjaśni, ale inni tak czytają, pewnie też mają takie wątpliwości. Weźmy taki przykład. Dział 750 421 materiały. Powyższa zmiana następuje w planie finansowym Urzędu Miasta i związana jest z oszczędnościami z tytułu zakupów materiałów i wyposażenia. Rozumiem, że jak oszczędności to zrezygnowano z czegoś, inny gatunek, zamienniki. Ja rozumiem, że wszystkie materiały podrożały ostatnio, bo wszyscy narzekamy, a tutaj nagle jest oszczędność. Czy mógłbym się dowiedzieć, z jakiego to, co się kryje pod słowem oszczędność? I podobnie to pojęcie oszczędność występuje jeszcze, tak trochę mnie to zdziwiło, w wynagrodzeniu.
Tu chodzi o rozdział 852.19, 400, paragraf 401. Powyższa zmiana następuje w planie finansowym Urzędu Miasta i związana jest z oszczędnościami z tytułu wynagrodzeń osobowych pracowników na podstawie. Tak dalej. Podobnie jest tutaj chyba powyższa zmiana następuje w planie finansowym Urzędu Miasta i związana jest z oszczędnościami z tytułu wynagrodzeń osobowych pracowników na podstawie zgłoszonych przez dyrektorów szkół zapotrzebowań na podwyżki dla pracowników. Chciałbym wiedzieć, co to za oszczędności, czy limit na podwyżki jest przyznawany, oni go nie wykorzystują, kierownicy jednostek budżetowych, czy to jest limit przyznawany jest na początku roku, a potem są rozliczani, czy limit jest przyznawany na podwyżki w trakcie roku, czy oni dostają środki na początku roku na podstawie planu zatrudnienia. Gdybym mógł prosić o kilka słów wyjaśnień. Dziękuję.
Dziękuję. Pani skarbnik Anna Szkoda się zgłosiła, udzielam pani głosu. Proszę o spokój.
Jeżeli chodzi o oszczędności z tytułu zakupu tych materiałów, to bodajże w miesiącu kwietniu zostały zwiększone wydatki na ten cel, po prostu po to, żeby nie robić wieloletniej prognozy finansowej, żeby nie dokonywać zmian. Tam zostały zwiększone i tu radni byli informowani o tym, że ten limit w Urzędzie Miasta jest jakoby zabezpieczany i w tej chwili przy pierwszej zmianie wieloletniej prognozy finansowej i potrzebie zwiększenia wydatków w innych pozycjach ten limit o kwotę zostaje zmniejszony, czyli o tą kwotę, o którą w kwietniu nastąpiło zwiększenie, w miesiącu maju następuje zmniejszenie. Dotychczas nie robiliśmy takich operacji, zwykle było także i zmiana wieloletniej prognozy finansowej i zmiana w budżecie następowały równolegle. W miesiącu kwietniu takowa sytuacja zaistniała. Jeżeli chodzi natomiast o oszczędności po stronie wydatków na wynagrodzenia, te środki były zabezpieczone ze środków własnych miasta. Natomiast w sytuacji, kiedy miasto otrzymało dofinansowanie na realizację poszczególnych zadań zleconych, wtedy zmniejszamy po prostu wydatki z tych środków własnych. I stąd te oszczędności. To nie jest, to jest na wniosek, tak jak tu jest w objaśnieniach napisane, na wniosek dyrektorów jednostek, natomiast nie wynika to z żadnego przeliczenia wynagrodzeń, z żadnego zwolnienia, po prostu wynika to z uzyskania środków zewnętrznych na sfinansowanie jakiejś części wynagrodzenia. Dziękuję.
Dziękuję. Adwocent pan Bogusław Mrozkowiak, udzielam głosu.
To miałbym wielką prośbę, żeby pisać tak, jak jest, bo ktoś, kto to czyta, to nas bierze złych przekonań i stąd to potem często są nasze pytania, potem się ktoś śmieje, że my pytamy o rzeczy niepotrzebne, zbędne. A ja przyznam się, że zacząłem czytać teraz wydatki bieżące pierwszy raz i od razu pierwsze, co mi się nasuwa, więc podejrzewam, że takich osób, które przeglądają, to więcej jest. Dziękuję.
Dziękuję. Nie ma zgłoszeń w dyskusji. Proszę Państwa, za chwilę przystąpimy do głosowania, ale chyba trzeba sprawdzić kworum. Proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Nie wiem, co... Tak, a więc w chwili obecnej jest 19 radnych. Tak, 19? Dobrze. Jeszcze nie. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 18 radnych, przeciw 0. Jedna osoba wstrzymała się od głosu, dwie osoby są nieobecne. Dziękuję, a więc uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy.